Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie wystąpił Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa: Nawróćcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Sam zaś Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a jego pokarmem była szarańcza i miód leśny. Wówczas ciągnęły do niego Jerozolima oraz cała Judea i cała okolica nad Jordanem. Przyjmowano od niego chrzest w rzece Jordanie, wyznając przy tym swoje grzechy. A gdy widział, że przychodzi do chrztu wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, mówił im: plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia, a nie myślcie, że możecie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca. Bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera do korzenia drzew jest przyłożona. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień wrzucone. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot. Pszenicę zbierze do spichrza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, dzisiaj kluczowym słowem w Ewangelii jest, po polsku to brzmi nawrócenie, ale w greckim oryginale jest metanoia. Bardziej to jest przemiana, odmiana, coś, co ma się stać nowego.
A widzicie, że zaczynają się podciągać do góry rolety zasłaniające trochę to piękne słońce, ale to celowy zabieg. Ja też chcę dzisiaj trochę coś nowego, żeby forma, której doświadczymy, dała nam mocniej do myślenia i do doświadczenia. Do tego chcę się odwołać. A zaciemniamy trochę prezbiterium Kościoła po to, żeby ten ołtarz kamienny, ołtarz poświęcony Janowi Chrzcicielowi, stał się bardziej czytelny. Ja spróbuję wydobyć z niego pewne elementy, które mam nadzieję z daleka będziecie mogli zobaczyć, żeby opowiedzieć historię i biblijną, i historię z czasów reformacji, która tutaj się rozgrywała, i zrozumieć coś na dzisiaj, żebyśmy wiedzieli lepiej, czego unikać, a na czym ma polegać ta zmiana, ta przemiana. Zacznijmy od tego. Pamiętacie, jak papież Franciszek spotkał się z młodzieżą, to zadał im takie pytanie w Krakowie. Czy jesteście zadowoleni z tego, co jest? Z sytuacji, jak dzisiaj wygląda świat? W jakim kontekście funkcjonujecie? Czy jesteście zadowoleni z waszych szans, z waszych perspektyw, z waszego życia również, z samych siebie? No, oni, młodzi ludzie, odpowiedzieli: nie, nie jesteśmy. Czyli chcecie, żeby się coś zmieniło na lepsze? No tak, no ale za was nikt tego nie zrobi, więc wy musicie to zrobić. Właściwie dokładnie tak samo dzisiaj Jan Chrzciciel do nas mówi. Przemieńcie się. Nie kombinujcie ze zmienianiem innych. Przemieńcie się. Zacznijcie działać. Nie czekajcie. Nie siedźcie założonymi rękoma. Ruszcie się. I są dwa obrazy w tej dzisiejszej Ewangelii, od których chcę zacząć, które o tym działaniu mówią, o konkrecie, o tym, żeby nie skończyć na gadaniu. Pierwszy to jest ten obraz, że ciągnie do Jana nad Jordan cała Jerozolima, cała Judea i całe Nadjordanie. Co to znaczy ciągnie? Wyobrażacie sobie ten ruch, jaki się musiał zrobić, jeśli gdzieś tam w dolinie głęboko nad rzeką Jordan, czyli w tej rozpadlinie tektonicznej w Izraelu, gdzie jest kilkaset metrów poniżej poziomu morza, gdzie Jordan wpada do Morza Martwego, tam gdzieś na pustyni jakiś gniewny prorok coś wykrzykuje i coś takiego mówi, co ludzi intryguje bardzo, co ich pociąga. I ciągnęła do niego cała Jerozolima. To jest 800 metrów w dół z Jerozolimy do Jerycha, czyli w okolice, gdzie Jan chrzcił. To jest wielka wyprawa. To się naprawdę trzeba ruszyć. I nie tylko gawieć się ruszyła, czyli tak jak dzisiaj byśmy powiedzieli, a ci ciekawscy, którzy poszli się pogapić. Nie. Również kapłani, czyli saduceusze i uczeni w piśmie, faryzeusze i bardzo wielu ludzi, którzy Z całej okolicy ruszyli się, żeby posłuchać tego proroka, żeby coś w sobie zmienić, żeby przyjąć chrzest na oczyszczenie, na nawrócenie, na przemianę właśnie. Zobaczcie, jak to jest ważne, żeby zacząć działać. Dzisiaj, dosłownie dzisiaj rano usłyszałem o takiej inicjatywie, że młoda Polka mieszkająca w Berlinie pomyślała dosyć tego siedzenia i patrzenia, jak ginie Syria, jak niszczy się ludzi przede wszystkim i miasto Aleppo, które jest symbolem oporu. Ruszmy się, powiedziała, zorganizowała akcję w internecie. Z Berlina będziemy szli do Aleppo piechotą. Już ma 5000 osób, które chcą z nią iść. Będzie pewnie o wiele więcej. Powiemy, może puknąć się w głowę, co to za pomysł. To jest jakby pokojowa krucjata, jeśli tak można powiedzieć. Coś, co pokazuje, że nie zgadzamy się na to, żeby tak było dalej. Że nie możemy tylko oglądać wiadomości i się dziwić bądź współczuć. Trzeba coś zacząć robić. Ruszyć się, ciągnąć. To jest to, co dzisiaj jest pierwszym obrazem. A drugi obraz to jest wiejadło, które ma Jezus przynieść. I to wiejadło może wyglądać na narzędzie bardzo groźne, ale ono ma oczyścić ziarna od plewy. Ono ma przewiać jak wiatr, jak przeciąg. Tak jak to się stało w czasie Soboru Watykańskiego II, gdy było to słynne aggiornamento, czyli udzisiejszenie Kościoła. Te stare gmaszysko przewietrzono. Jan XXIII, święty papież, otworzył okna na przestrzał i zrobił się wielki wiatr, który przewietrzył Kościół. Dzisiaj nam jest to też bardzo potrzebne i w wymiarze Kościoła, i myślę, że robi to znakomicie papież Franciszek, ale i w wymiarze każdego z nas. Co to znaczy oddzielić plewy, przewiać? Jaki to wiatr ma załatwić za nas? To my mamy pootwierać te okna po to, żeby ten wiatr Słowa Bożego, żeby ta siła Biblii, żeby ta moc dobrej nowiny oddzieliła od tego, co w nas dobre, wszystko, co w nas jest egoistyczne, pyszne, głupie, zadufane w sobie, pieniackie, partyjniackie, partykularne, zapatrzone we własny interes. Pewnie można by do tego dodawać wszystkie inne nasze wady, nałogi, paskudztwa, które gdzieś tam zalegają nam, tak jak złogi toksyczne w organizmie. To trzeba rzeczywiście zacząć, to trzeba zacząć praktykować, trzeba puścić ten wiatr i oddzielić. I tam to spalić, tam to moc Boża spali, a my musimy w to uwierzyć, że to warto zrobić. No i teraz, co ten ołtarz nam tu pokazuje? Jeśli mamy te dwa ruchy, te dwa dynamizmy, o których mówimy, To kontrastujemy je z tym, co Jan Chrzciciel nazwał plemieniem żmijowym. Mówił to do faryzeuszy, on krzyczał do nich głośno, że przyszli tutaj nie z dobrych pobudek, przyszli się przypatrzyć, być może przeszpiegować, być może skrytykować. I plemię żmijowe to jest coś, co na pewno nie jest pozytywnym określeniem. I ten rodzaj napiętnowania gdzieś ciągnie się przez różne okresy historii, niekiedy słusznie, niekiedy zupełnie niesłusznie. I myślę, że nam on również mocno zagraża w naszym straszliwie podzielonym polskim społeczeństwie. Wzajemnie często jesteśmy gotowi się określać mianem plemienia żmijowego w imię nieraz Ewangelii nawet, jakoby tak, a nie inaczej rozumianej. Nieraz jakiegoś tam innej idei, ale jest to coś, co bardzo przeszkadza, co zabiera ogromną ilość energii, co strasznie nas boli. A to, co chcę wam pokazać na ołtarzu, teraz Nadię poproszę o latarkę, to są dwie sceny, które pokazują, jak 400 lat temu ten ołtarz powstawał. Protestanci, luteranie, nasi bracia, których dzisiaj szanujemy i z którymi obchodzimy rocznicę ich reformacji, jak oni wtedy byli bardzo mało życzliwi dla katolików, którzy mieli swoje grzechy oczywiście. Wezmę mikrofon i spróbuję zobaczyć, czy się da oświetlić. A tutaj trochę widzicie pewnie, jakby się to duże światło zgasiło, byłoby jeszcze lepiej. Stoi tam sobie Herodiada i ma głowę Jana Chrzciciela na misie. I tą scenę dobrze znamy. Zaraz obok tej głowy jest głowa katolickiego księdza. Widać to wyraźnie, bo ma na głowie biret, czyli taką czapkę, która jest bardzo charakterystyczna dla księży katolickich, nie dla reformowanych, dla luteran. I kat, który chowa już miecz, bo głowa jest odcięta. Co chciał powiedzieć tutaj nasz wielki mistrz Van den Block, pewnie pouczony przez teologów luterańskich, że katolicy stoją po złej stronie, że stoją po stronie oprawców, że są wrogami właściwej wiary. I to jest jedna scena. A druga z kolei tu na tej górnej kwaterze, to trzeba potem podejść i z bliska zobaczyć, jest Jan Chrzciciel, który przemawia na puszczy. To jest dzisiejsza scena ewangeliczna, dokładnie dzisiejsza scena. I krzyczy: wy plemię żmijowe. I w tym plemieniu żmijowym już nie tylko ksiądz w birecie, ale biskup w mitrze stoi również. A zatem krzyczy i potępia rzymskich katolików, którzy w ich oczach byli kimś, kto jest zdrajcą, kto jest zaprzańcem. Polecam wam lekturę tego naszego pięknego ołtarza, bo bardzo dużo się można dowiedzieć o ludzkich namiętnościach również. Zobaczcie, jak dzisiaj nam wydaje się to śmieszne i jak mało istotne to, o co wtedy krew się lała. No, u nas na szczęście nie było nocy świętego Bartłomieja, tak jak we Francji, gdzie wzajemnie albo, no właśnie, raz w tę, raz w tamtą stronę się wyrzynano w imię Ewangelii, w imię prawdy Chrystusa. Dzisiaj na szczęście aż tak ognistych i tak krwawych sporów nie ma i na szczęście minęła nam ta dziwna gorączka, ale myślę sobie, że pojawiły się inne, pojawiły się bardzo jadowite sytuacje, w których tak trudno nawet nieraz w jednej rodzinie, wśród przyjaciół spokojnie rozmawiać. Spróbujmy poddać to tym dwóm ruchom, tym dwóm dynamizmom, o którym mówiłem na początku. Spróbujmy to przewietrzyć, odsiejmy te plewy, zobaczymy, że to naprawdę nie jest warte aż tak gorących sporów, które dochodzą do granic nienawiści. Spróbujmy też odważnie wyjść z tego wygodnego miejsca, w którym jesteśmy, do którego się przyzwyczailiśmy, które uważamy za jedyne słuszne. Ciągnąć do proroka, który nam pokaże, że jest też inna możliwość życia, porozumienia, inna zupełnie dalsza perspektywa, której Jezus mówi nam, ważniejsze jest to, dokąd zmierzacie, a nie, że idziecie innymi drogami. Idźmy innymi drogami. Ważne, żebyśmy szli do tego jednego celu. Jeśli ta metanoja, ta zmiana nam się uda, to będziemy mieli satysfakcję, być może taką jak ci ludzie, którzy ruszą z Berlina do Aleppo. Być może naprawdę coś w tym obliczu ziemi wtedy się zmieni. Ale zaczynajmy od samych siebie. To jest wielka zachęta do adwentowej przemiany i wielkie memento, żebyśmy się potem nie wstydzili, tak jak dzisiaj wstydziliby się ci, którzy takie paszkwile rzeźbili w kamieniu, żeby dopiec drugiemu w imieniu tego samego Jezusa.